Myślałem, że polska PiS jest gównem Europy, ale już tak nie myślę. Teraz myślę, że polska PiS jest chujem Europy. Nasz kraj jest w procesie mordowania ludzi, którzy przyszli do nas po pomoc. Nie możemy zrobić już nic bardziej obrzydliwego.
To jest skomplikowana sprawa.
Nie jest.
Musimy strzec naszej tożsamości narodowej i naszych granic.
To są jakieś wyimaginowane wartości z dupy.
To jest wojna hybrydowa.
I to ma usprawiedliwiać nasze barbarzyństwo? Jeśli to rzeczywiście wojna, to mam znakomity pomysł. Przyjmijmy wszystkich uchodźców. Wtedy zakończymy wojnę i będziemy mieć mnóstwo nowych przyjaciół.
To tak nie działa.
Czy uchodźcy to ludzie?
Co to znaczy?
Czy to osoby, które mają jakieś marzenia, jakieś tęsknoty? Czy mają ciała, które im się psują? Czy czują strach i ból? Czy kochają kogoś? Czy się cieszą z czegoś? Czy czasem jest im smutno? Czy to jednak jakieś obrzydliwe stwory, które można zamknąć w zagrodzie i czekać, aż umrą z głodu, zimna i chorób? Czy ludzie, którzy nie są Polakami, są ludźmi czy śmieciami?
To jest tendencyjne pytanie.
Nie. Ono się może wydawać tendencyjne, jak ktoś jest pozbawionym empatii ksenofobem.
Oczywiście, że są ludźmi.
To dlaczego nasze państwo wyrzuca ich za granicę i czeka, aż rozłożą się jak śmieci? Gdyby nasze państwo uważało, że są ludźmi, to respektowałoby ich prawo do ubiegania się o azyl. Prawo, które mają na mocy podpisanych przez nas Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka i Konwencji Genewskiej. Respektowałoby wydany przez Europejski Trybunał Praw Człowieka wyrok, który nakazuje nam uratowanie tych ludzi od śmierci, która za chwilę ich czeka. Gdyby nasze państwo nie było chujem, to żadnych ludzi nie traktowałoby jak śmieci. Ale dla PiS uchodźcy to nie są ludzie. Osoby nieheteronormatywne to nie są ludzie. Osoby z niepełnosprawnościami i ich rodzice to nie są ludzie. Osoby w ciąży to nie są ludzie.
No to nie wiem, nie chcę podejmować takich decyzji.
Nie możesz ich nie podejmować, bo jesteś stroną tego konfliktu. Ty jesteś jednym z 37 milionów Polaków, którzy teraz, poprzez swoją demagogiczną i nienawistną reprezentację, budują na polskich granicach zagrody śmierci. Twój brak reakcji oznacza twoją bierną akceptację. Jaką osobą jesteś? Czy jesteś osobą, która ratuje ludziom życie? Czy która zamyka ich w zagrodach śmierci?
To co, mamy przyjmować wszystkich, którzy chcą tu przyjść?
Tak, ponieważ na tym polega odpowiedzialność, solidarność i empatia. Mając możliwości, jesteśmy zobowiązani pomóc każdej osobie, która tego potrzebuje.
A jak przyjdzie tu potem milion migrantów klimatycznych?
Zapraszamy. A jeśli nie mamy możliwości przyjąć miliona osób, to stwórzmy sobie te możliwości. Może nie od razu uda się przyjąć wszystkich i może nasze miasta bardzo się przez to zmienią, ale musimy to zrobić, bo bez nas ci ludzie umrą. Czy chcemy być chujami i mordować ludzi na naszej granicy? Jeśli nie, musimy zmienić polityków, którzy podejmują decyzje w naszym imieniu. Jeśli nie chcesz ksenofobii, homofobii, mizoginii, pogardy dla prawa i dla wartości europejskich, to znajdź osobę, która głosuje na PiS i przekonaj ją, żeby tego nie robiła. Mamy wpływ na kogo głosują nasi bliscy i nasi sąsiedzi. Już dwa razy to zjebaliśmy i teraz mamy efekt. Polskie zagrody śmierci to wynik naszego zaniechania. Nie zjeb tego po raz trzeci.